No cóż, no wszyscy Państwo wiecie, do jakich decyzji doszło w ostatnich dniach i tyle. Jeżeli będziecie mieli Państwo pytania, to ja będę na to odpowiadał. Natomiast na razie przygotowujemy się do meczu z Wikaną Startem Lublin. Treningi i przygotowania prowadzi trener Wojciech Zeidler i to on przygotowuje drużynę do tego meczu. Kulisy rozstania z trenerem Igorem Milicićem to jest wewnętrzna sprawa klubu i tak zostanie, nie będziemy nic wyciągać na zewnątrz. Natomiast ja tylko mogę powiedzieć ze swojej strony, bo wiem, że też Państwo tego oczekujecie. Myślę, że w tym sezonie udowodniliśmy swoją pracą i tym, co zrobiliśmy od początku sezonu, czy od sierpnia, że działamy poważnie i dosyć rozsądnie i odpowiedzialnie. Jeżeli podjęliśmy taką decyzję, to widocznie mieliśmy ku niej mocne powody. I na pewno nie jest tak, bo nikt normalny przy zdrowych zmysłach nie zwalnia trenera dlatego, że przegrał mecz na terenie mistrza Polski z mistrzem Polski i to w Zgorzelcu. To była kumulacja wielu działań, wielu zachowań, które gdzieś tam od kilku tygodni się nasilały. I czasami jest tak, że po prostu nie ma innego wyjścia, żeby jakąś decyzję podjąć. One są czasami trudne, czasami mogą się wydawać niezrozumiałe, ale niestety ktoś tę decyzję musi podejmować i do tego zarząd został powołany, żeby właśnie w takich sytuacjach reagować. I wydaje mi się, że zarząd podjął jedyną decyzję, jaką mógł podjąć w związku z tymi wydarzeniami, które się gdzieś tam działy.
Ja ze swojej strony mogę tylko powiedzieć, że zostały nam 3 treningi do meczu z Lublinem. Jesteśmy już prawie 3/4 cyklu, który sobie zaplanowaliśmy, zrobiliśmy i wszystko idzie na dobrej drodze. Interesuje nas tylko zwycięstwo i myślę, że nie ma tutaj więcej nic do dodania. <coughs> Sytuacja wygląda optymalnie. Trenujemy praktycznie od poniedziałku bez żadnych przeszkód. Mamy do dyspozycji wszystkich zawodników, możemy grać 5 na 5. Także nie mam żadnych problemów w planowaniu żadnego z treningów. Jeżeli chodzi o podejście zawodników do pracy, też nie spotkałem się z żadnym problemem. Jestem optymistycznie nastawiony, a propos taktyki czy jakby tutaj charakterystyki Startu Lublin nie mam zwyczaju mówienia, bo wiem, że ich trener ogląda tę konferencję tak jak ja oglądam ich konferencję. Jeżeli ja coś powiem, to może dam mu jakąś wskazówkę, może nie, a nie chciałbym tutaj mówić o jakichś takich głupotach, tylko żeby zaspokoić to pytanie.
Przed nami kolejny mecz i tak jak wspominałem, przed każdym kolejnym meczem liczy się tylko zwycięstwo i skupiamy się teraz tylko i wyłącznie na starcie. Zrobimy wszystko, aby odnieść zwycięstwo i walczyć dalej o nasze cele.